Siemano.
Yy, zrobiłbyś mi coś? Yy, tak, yy, musi zrobić tak, dziesięć pierniczków, dziesięć cynamonek, jakby dał radę.
Dziękuję bardzo.
Luźno. Yo.
Do widzenia.
<laughs> Jak się, się nagle odezwał, się wystraszyłam.
Czego ty się boisz? Że on jedynie co... To jest strasznie, jakby na ciebie usiadł.
Słuchaj.
Co?
Siadanie.
O kurwa. Dobra, to tutaj by była, tu byłaby waga ciężka, no o, ty.
A tutaj ja bardziej Oreo widzę. Znaczy co?
Co? Aha.
Usunie się?
No, sam się słuchaj.
Ty też kurwa potrzebujesz wyjść nagle?
Tak.
Ja jem, z tobą to normalnie kobietą.
Co, co, no? No a jak? Nawet gorzej. Czeku, jakbyś poszedł ze mną na zakupy, to wolałbyś z własną kobietą chodzić na zakupy niż ze mną. Stary, ja pewnego dnia poszedłem kupić buty, nie? Cztery dni. Cztery dni szukałem butów.
Nie, godzinami, matko, nienawidzę.
Nie no.
Miałam osiemnaście lat, to lubiłam, a teraz?
Aha.
Wolę...
Ter teraz, ma teraz mam dziewiętnaście i nie lubię. No, ty pamiętaj, za trzy dni urodziny prezent dla mnie. A najlepszy prezent wiesz jaki będzie?
Nie chcę nawet tego słyszeć.
Buda. Buda. Znowu mamy idiotę przed kawiarnią.
Kurwa, codziennie jest to samo.
Nie idę się nim zająć. Słuchaj, ja wiem, że masz problem, ale... No, przeskocz sobie tędy.
Pomogło?
No, nie ma idioty.
Dobra, ja to muszę coś wypić.
Pierdolnij pół litra.
Tylko na jas, na jas, na jas.
Mówi się masz pół litra, proszę.
Nie, bo testuję, a później...
Ty... Ja, ja wiem, co zrób. Do grzańca dolej. Weź tak nalej tylko troszkę grzańca, a resztę, resztę bimbru.
Jak to tak rzucał śnieżkami, co? Ten powinien to sprzątać.
Ty, weź z tego kreskę zrób.
Kreskę? O ty!
No, normalnie. No, co jest?
Szykuj się, ubieraj się, jedziemy.
Gdzie ty kurwa znowu chcesz jechać?
Przecież do lekarza jedziemy.
Po co?
Bo ja już mam papiery.
Jakie papiery?
Że jestem zdrowy i mogę pracować.
Chodzi ci o bina, czy kurwa o co?
Bino. Kurwa, tam idziesz, kurwa, daje, gościu ci daje słoiczek na próbki, kurwa, i jelo.
Mam nasrać do kubka?
<laughs> Nie, żebyś wiedział.
Dobra.
No chyba, że wolisz z nową koleżanką czas spędzać w binie. No ale ci powiem, ale ci powiem tak szczerze, że ja byłbym zadowolony.
No. Z czego?
Przynajmniej ktoś, kto, ktoś, kto kurwa jest inny niż...
Mhm.
O, idzie tam. Tylko jemu trzeba dać wiaderko, bo to jak mało słonnie.
Jo. Ta, to ty potrzebujesz wiaderko, bo tam dupy nie mieściłeś, człowieku.
No, dobra.
Schudłbyś, kurwa, w końcu. Siema.
Daj spokój.
Mhm, to po co to wiaderko?
No nasrać muszę do niego, żebyś mi zrobił badania sanitarno-epidemiologiczne.
To nie do wiaderka, no. Chyba że aż tyle ci się wydało, to wtedy...
Ja wiem, ile tam wyjdzie, nie?
Okej. Dobra. Yy, tak dla bezpieczeństwa to ja ci trzy pojemniczki stąd wyciągnę.
Dobra.
Dobra, proszę, tutaj podaję. I do łazienki, to będzie najbliżej do nas na prywatną.
Dzięki. Dobra.
Dobra, i tutaj, ja sobie poczekam.
Dobra. Dobra.
Okej, musimy iść.
No słuchaj, musiałem do czegoś dać te kubeczki, nie? Nie będę z nimi tak paradował.
Nie, nie, nie oceniam, nie oceniam.
I jak poszło?
Gładko.
Gruzem czy bez? No a gładko.
<laughs> Czekał mi dał trzy kubki. Ja je w karton spakowałem. Wychodzę z tym kartonem, a on kurwa się cieszy.
<laughs> O, myślałem, że kartonu mu najebałeś.
Dobra, suń tą grubą dupę, kurwa.
Bujaj dupę.
Cię kurwa wyniosę stąd, spłukam ci łeb w kiblu.
Się.
Miałeś kiedyś łeb płukany w kiblu? To ci pokażę, jak to się robi.
Puść mnie, kurwa.
<laughs> Mam nacisnąć?
To puść mnie. Przecież mi głowę nie wsadziłeś tam, człowieku.
Nie, kurwa nie.
Ja cię, kurwa.
Nie ma kurwa wejścia.
Jeździ na tym dworze.
No po co wyłazisz?
Teraz nawet nie przyszedł.
O, dziękujemy bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Pan jest szefem?
Nie. Tam.
A wie pan, a wie pan, y, za ile przyjedzie?
Już tutaj wołam.
Warto trzeba uważać.
Na przykład Pawlowa, prawda? Tiramisu można zrobić na biszkopcie, proszę pana.
Mhm.
Można zrobić panna cottę. Tylko broń Boże nie używać żelatyny, kurwa.
Mm, Okej.
Jak ja widzę, jak ktoś żelatyny do panna cotty używa, to mnie krew zalewa.
Tak, to prawda, to ma pani rację. Yy, pytanie takie, no a w jakich godzinach zazwyczaj pani by była tutaj yy, w pracy? Jak pani tam godzinowo?
No, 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 no ja jestem elastyczna.
Tak, w tym wieku to na pewno już jest elastyczna, człowieku.
Nie, my takiej rozmowy nie mieliśmy, nie?
No tak się
Nie. Wiesz, po prostu, potrzebujesz pracy? Tak. Dobra. I tyle.
Pani dzwoni?
Tak.
Dobrze, fajnie. Jakby pani mi es em esika ze swoim imieniem, nazwiskiem wysłała, to byłoby najlepiej.
Dobrze. Dobrze.
E, no i podjechać sobie do szpitala i tam wyrobić sobie badania sanepidowskie.
Dobrze.
Czy nie? Książeczkę.
No wiadomo, Wiadomo.
fajnie, fajnie. No to cieszę się.
Dobra, no to co, to ja jadę do szpitala i, i jadę wyrabiać.
No, Proszę, proszę tak.
no.
A, no i opuszczając oczywiście pracę, pani musi się z powrotem tutaj wyłączyć z maszynki, co nie? Naliczającej czas pracy.
No tak, no, żeby, nie, żeby w chuja nie lecieć.
Prawda? No właśnie, właśnie, żeby w chuja nie lecieć. Wszyscy słyszeli, żeby w chuja nie lecieć? Mam nadzieję. Riku, ty najbardziej.
Dokładnie.
W chuja, w chuja, w chuja nie lecieć.
Jak z chłopaku leci w chuja, od razu konfidencja, nie? Od razu sześćdziesiąt.
No, o, o.
Od razu.
To jest najwyższa, y, jak to było?
Najwyższa...
Odpowiedzialność? Nie.
Jakoś tak się gadało.
No, rozumiem jak najbardziej i doceniam za odwagę.
Jak pani na imię?
Claire, bardzo miło.
Jak- Mhm. Dobra, a wie pani, gdzie jest kluczyk do sejfu?
No nie mogę panu powiedzieć. Bo tak Ściśle tajne.
No, w mojej kieszeni.
<laughs> Hello.
Jedzenia, zaraz jedzenia kurwa nie dostaniesz.
Ty, bo sprawa jest, nie?
Kozaczy.
Co jest?
Musisz tutaj z tym panem porozmawiać w tym czarnym płaszczu.
Sorry, sorry. Mm. Co jest?
Co?
Czemu mam z nim porozmawiać? A, o to chodzi.
No.
O kurwa, chłopie.
Ty chcesz mnie sprzedać?
Za nią?
No.
Chciałam powiedzieć staremu, że chcesz mnie sprzedać.
Już jesteś sprzedana, poszło.
Który pojeb? Ej, chodźcie, któryś pojeb chce się bić?
A pierdolę.
Ale ci powiedziałem za...
Przyjebany, sorry.
On... Wybaczę ci, wybaczę.
Czy ty myślisz, że ja będę się bało, bił o kobietę? Przecież to nie jest przedmiot do wygrania.
Ty, ty nie będziesz się bił o kobietę. Ty będziesz się bił o nasz zakład.
No, o zakład, o zakład chodzi.
No.
Czyli o nią.
Się będzie biło jego rozum, nie?
Fajnie, że... No.
A nie bijesz się o nią, rozumiesz? Się bijesz o klucz do niej.
No.
No to, to tym bardziej nie.
Ty.
To, a to, czy ona przyjmie, to jest druga baja.
Kurwa, człowiek ją, ją całą kieszeń kluczy.
No, O, to teraz z nim rozmawiaj.
Ja mam wytrych. Ty, siostrę opierdolił normalnie.
Proszę cię uprzejmie, lód dla ciebie pod oko.
Dla mnie?
Trzymaj czekoladkę.
No, z- z-
A czemu dla mnie?
No bo masz pizdę pod okiem.
Pod lewym.
Nie, gdzie indziej mam.
No.
No, to gdzie indziej to też masz, ale pod okiem też masz. To masz dwie.
Dzięki, dzięki.
Spoko.
Mam, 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 ale dobrą czekoladkę robimy.
Bimbrem to się nie ma co dziwić, że
Bo, bo bimber dodałem, no kurwa.
Sama, sama słodycz.
O, widzisz, patrz, mówiłem, że ten bimber działa. Człowieku. siedemdziesiąt procent wchodzi szybko.
Weź, przygotuj kolejny lód.